Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejny Battleground i dzisiaj stoczymy bitwę o świątynię Kotmogu. Jeżeli ktoś nie wie, jest to nowy Battleground wprowadzony w dodatku Mists of Pandaria i jest tu zastosowana dosyć fajna mechanika. To jest taki troszeczkę nietypowy Battleground, ale o nim już opowiadałem, więc tutaj nie będę się wdawał w szczegóły. Po prostu mamy zwykłe kulki, <laughs> trzeba trzymać kulki. I im dłużej będziemy trzymać kulki i w jakim miejscu będziemy trzymać kulki, tym więcej będziemy dostawać punktów. Ja dzisiaj akurat zdobyłem nowego mounta, jak widać aktualnie na nim jeżdżę. Jest to pandareńska płyta DVD 48-megowa. Nie no, zaraz żartuję teraz. Mount nazywa się Red Flying Cloud. No i w sumie jak usłyszałem pierwszy raz o tym mouncie, oj, troszeczkę ściszymy sobie. No i dobra, pierwszy raz jak usłyszałem o tym mouncie, to myślałem, że to będzie zwykła po prostu chmurka, na której będziemy mogli sobie jeździć. Ale później okazało się, że jeszcze do tego dołożyli nam dysk. No i dosyć fajnie, ja nic do tego mounta nie mam. No i dobra, wbijmy się na środkową, do tego środkowego kwadrata czy prostokąta. Tutaj w zależności w jakim miejscu się znajdujemy i trzymamy kulkę, będziemy dostawać więcej punktów, a oczywiście punkty są nam potrzebne do wygrania. No i my postaramy się tutaj skopać tego kolesia tutaj. Hop. Tego Blood Elfa. On ma dosyć mało HP i ma kulkę, czyli będzie dostawał troszeczkę więcej obrażeń, ale horda, jak widać, ma strasznie dużo healerów, co nie jest dobrym znakiem. No i dobrym znakiem nie jest także to, że ja ginę i połowa mojego teamu także leży, więc z tego Battlegrounda możemy niestety przerypać. Ale kto wie, kto wie, zazwyczaj jest tak, że są czasem takie comebacki. Comeback to znaczy, że takie powroty teamu, że nagle wszyscy się ogarniają, nubki wychodzą po prostu. Oj, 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 schowajmy się. Oj, Jezu, dobra, wiecie co? Teraz chyba zginę, naprawdę. Nie wiem, co tu zrobić, żeby przeżyć. A nie, dobra, dużo dotów mi nie zarzucili, tu biegnie mag. O Jezus, czy go zabijemy? Czy go zabijemy? Ojej, nie, a, zginąłem, zginąłem, nie żyję. <clears throat> W tle słyszycie muzykę. Postanowiłem sobie puścić tak muzyczkę, jako że w moich dawnych odcinkach z PvP często puszczałem muzykę, to był dosyć sympatyczny efekt, więc dzisiaj także ta muzyka się pojawi. No i dobra, jak widać nasz team sobie troszeczkę nie radzi. Mamy jedną flagę, znaczy jedną kulkę.
Zaś druga kulka leży niestety nieprzyjęta. Nie wiem, dlaczego nikt z naszych ludzi się nie rzuca. No to na tym dysku podlecimy i zbierzemy tą kulkę. Dlaczego nie? To się chyba szykuje przegrana niestety. Cały dzień wygrywałem Battlegroundy i akurat gdy zacząłem... A, dobra, no to ktoś już wziął sobie jakiś Hunter. A co, on tak laguje? Czy to ja laguję? Nie, to on laguje. No i gdy akurat się zebrałem na nagrywanie, to nagle przegrywam, ale to standard. Witajcie na YouTubie i w robieniu filmikach. W robieniu filmików. Ale gość już zginie, jeżeli nie walnie bloka. Oj, uciekł i go nie leczcie, nie leczcie go, chłopaki. A. Jest, dostał. O, to ten nieprzyjemny mag, który mnie tutaj zabił. Ojej, znowu się wszyscy na mnie rzucają. O. Dostaję lawą po twarzy. Jeszcze mnie dinozaur goni. No cóż. Dobra, ten tutaj jest dobrym celem, ale nie, on zeskoczy. Nie, zeskoczył. Dobra, wiecie co? Nie za bardzo mamy tutaj co zrobić tak naprawdę. I dostajemy niezły przekop. Ale postaram się chociaż tutaj jakichś healerów ściągnąć może. Bo to na pewno będzie działało dobrze dla naszego teamu. O, dostał silensa w ostatnim momencie. Jest, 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 jest. Kill. Raz uciekamy. Oj, dobra, nie uciekniemy. <laughs> Jak widać, horda biega w grupie. Ja tutaj sam nie mam szans. I oczywiście standardowo na czacie pojawiają się bardzo piękne komplementy dotyczących niektórych graczy, takich jak Nobs, oh my fucking god, you suck. W skrócie, każdy się wyzywa. No, każdy szanujący się team, gdy przegrywa, motywuje się wyzywając wszystkich innych ludzi. No cóż, tak czasem bywa, niestety. Ale musimy się z tym pogodzić. O, weźmiemy sobie czerwoną kulkę. Czerwona kulka teraz będzie wisieć mi nad głową. Tylko teraz gdzie się wybrać? No zobaczcie, jakie ja mam tutaj perspektywy. Mogę... Oj! Ale go tam sprawnie zabił. Ładnie, nice. Przebił się przez nich DK i po prostu <laughs> zabił kolesia z kulką. Nice. No ja tutaj nie mam za bardzo co zrobić. Oj Jezu, jeszcze się na mnie rzuca Elemental Shaman. Czekajcie, zrobimy taki myk. Hop. Dobra, on jest zarutowany, nie może się ruszać. Ale teraz on będzie mnie atakował. Czekajcie. Niech mój pet go załebuje. O, backdoor job, backdoor job, w plecy dostaję, nie. Uciekać. Mogę używać na szczęście tych, jak to, nitrobutów. Dobra, uciekliśmy. Ucieknęliśmy. Teraz wiecie co zrobię tak, o. Tak, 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 szybko, skierbist, skierbist. Dobra, przestraszyłem jego bestię. Pokazałem mu twarz. O, ja cię pierdzielę, nie, jeszcze mag się do mnie dorwał.
Zginąłem. <laughs> No cóż. Mówi się trudno, mówi się trudno. No to co? Przegrywamy. Ale to dobrze, przynajmniej szybko to skończymy. <laughs> Jak ja nie lubię takich długo ciągnących się battlegroundów. To jest masakra. Ale kurczę, tutaj na tym battlegroundzie chyba głównym powodem, dla którego przegrywamy, są healerzy z przeciwnego teamu, którzy trzymają tutaj ludzi. Bo jak widać, ludzi da się szybko zabić. Na przykład tego maga, zobaczcie, co ja mu mogę zrobić. No tego maga mogę zabić bez problemu. Ale jak tu przyjdzie zaraz jakiś druid czy ktoś i wyleczy tutaj kolesia, no to nie jest wtedy przyjemnie. Lecz jeden mag leży. Drugi mag stawia opór, trzeci mag dobiega. Znaczy drugi mag, który żyje. Dobra, wiecie co? To nie wygląda zbyt dobrze. O, ale on nie robi mi żadnych obrażeń. Oj, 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 oj. Czekajcie, patrzcie, zrobimy tak. Hop, tego w CC, a tego zabijemy po prostu. Ła. Nie, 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 nie. Evocation, evocation idzie, co za koleś. Dobra, jeszcze raz z tego szamana w CC. Nie, nie tak miał być. Kurde mać. Teraz zginę. Kurde, ja zauważyłem, że nie ogarniam nic tutaj. O! Ale Nexos, przecież ty zawsze nie ogarniasz. Lol, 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 lol. <laughs> O, ludzie. Dobra, opa, opa. Bij, bij go, bij go. Wiecie co? Mam pomysł, mam pomysł. Albo nie mam pomysłu. Wystraszymy tego peta, żeby... Co jest, nie mogę stargetować tego peta? Jest. Ojej. No, o tym nie pomyślałem. Hop. A, uciekł, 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 uciekł. Ja pierdykam. Mam tego druida, ale teraz zginę, teraz zginę, nie chcę zginąć. O, dostałem. No cóż. Na tym battlegroundzie nie pokażę skilla nic, ale za to liczy się, znaczy jak wbiłem na Battlegrounda, to jeszcze przed nagrywaniem często sobie sprawdzam różne rzeczy. No i gdy wbiłem akurat na tego, to sprawdziłem swoje punkty, które tutaj mam. Justice, Valor i Honor Points. I troszeczkę się wkurzyłem, bo mam już wbity Honor Cap, czyli równe 4000 punktów honoru. Jeżeli mamy już taką wartość 4000, to znaczy, że więcej już nie możemy wbić. A tak naprawdę ja mam tutaj jeszcze parę heirloomów do kupienia. Mogłem kupić, ale teraz taka porada, ci, którzy oglądają, to jeszcze pewnie wspomnę w innym odcinku, ale zbierajcie Justice Points, 4K Justice Pointsów, oj, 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 4K Justice Pointsów oraz 4K Honor Points. Dlaczego?
Ponieważ w patchu 5.2 będzie można ulepszyć dotychczasowe nasze heirloomy i te heirloomy będą nam działać aż do 85 poziomu i będą miały troszeczkę więcej statów, więc naprawdę dosyć fajna rzecz. Ja tam za heirloomami ostatnio nie przepadam, ale warto zawsze takie heirloomy mieć, bo nie wiadomo, kiedy się znudzimy i kiedy będziemy chcieli szybko wylewelować coś. Ale ten Warlock tutaj, ten Warlock to jest Affliction. Ja nie często widuję Affliction, Application, już nie wiem, jak to tam się wymawia. Nieczęsto spotykam tych. Najczęściej Warlocki występują w formie Demonology, w speku Demonology, albo w Destruction, jako że te Chaos Bolty, jak sama nazwa wskazuje, sieją chaos, prawdziwy chaos. Zadają strasznie dużo obrażeń, więc no, nie ma co się dziwić. No ale tą porażkę trzeba przyjąć, niestety. Przyjmiemy ją z honorem, co nie? Zaraz tutaj wszystkich <laughs> powyzywam. O, uciekać na schody, biec do góry, biec do góry. Jak się rzucałem, kurde, ale zobaczcie, ile tu jest healer. Tu jest jedna krowa healer, tu jest druga krowa healer, tu jest troll healer. Tam macie kolejnego healera. Jeś. GG, GG, powiem wam tak. No nie pokazałem skilla, nie pokazałem nic. Ach, dobra. No co? <laughs> Co mogę powiedzieć? Ogólnie jestem na tutaj siódmym miejscu. I się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.